Bulodrom, na którym rozgrywane są w dniu dzisiejszym zawody, znajduje się w dzielnicy Tegel. Niedaleko stąd jest lotnisko, ale już nieczynne. Wiecznie tutaj było słychać samoloty, które w tej przestrzeni nad Berlinem fruwały. Nie było ich widać, ale było słychać. Tak wygląda obecnie ten fajny obiekt. Możemy kolegom z Niemiec pozazdrościć. Tam są kolejne boiska. Idziemy pozwiedzać bar. Postawiono namiot. Na pewno się przydaje. W tej chwili jest mi tak przerwa na posiłek. To było kiedyś biuro. Tablica ogłoszeń. O, proszę bardzo. Gramy dzisiaj cztery rundy plus playoffy. siedemdziesiąt pięć minut na rundę. A tam jest hala. Ta zielona to jest hala i tam są rozgrywane również mecze. A tu jest to, co misiaczki lubią najbardziej, czyli bistro. Można i piwko, i winko grzane. No i w ogóle jest fajnie. Naprawdę możemy im tylko pozazdrościć. O, kalendarz imprez dwadzieścia cztery.